Cześć i czołem. Dzisiaj chciałem skupić się na klimatroniku. Jak można zobaczyć na załączonym obrazku, problem tyczy się braku nawiewu, który w ogóle nie chce działać w momencie włączenia jakiegokolwiek nawiewu, czy to na szybę, czy też trybu automatycznego lub po prostu zadaniu konkretnej prędkości. Nie mamy nic, słyszymy jedynie silniczki w mieszalniku od e, ustawienia kierunku wiania. To co? Zaczynamy. Potrzebujemy na pewno opróżnić schowek, który u mnie jest pełny. Odkręcić pięć śrub. Trzy u góry, tutaj jedną i tutaj drugą. Po opróżnieniu schowka potrzebujemy go odkręcić. Torx dwadzieścia, zestaw kluczy i lecimy z tematem. Centralną śrubę zostawiłem na sam koniec, ponieważ będzie mi łatwiej w ten sposób, odkręcając ją, przytrzymać schowek, aby nie upadł na sam dół. O, udało się. Zamykamy. Wysuwamy go. Wypinamy wtyczkę od podświetlenia. I mamy schowek wyjęty. Ok, a w ogóle po co ściągamy schowek? W tym celu, aby tutaj mieć bezpośredni dostęp do wentylatora oraz modułu, który jest tuż pod nim. Będziemy w tym momencie sprawdzali instalację elektryczną, sam wentylator albo sam moduł, czy przypadkiem nie jest uszkodzony. Potrzebuję na to chwili, więc robię cięcie i za chwilę przedstawię, co udało mi się znaleźć. Do czego doszło? Doszło do tego, że zdemontowałem sam moduł, czy tam opornik, zwał jak zwał, który jest tuż przy obudowie wentylatora. Otworzyłem go, ponieważ jest taka możliwość, bardzo przyjemna. Lecz wszystko tutaj wygląda w porządku. Oczyściłem połączenie kontakt cleanerem. Przejrzałem latarką w miarę możliwości wszystko, co tutaj widać. Sama wtyczka również wygląda bardzo dobrze. Stąd nie podejrzewam uszkodzenia tego elementu.
Wziąłem się natomiast za demontaż samego wentylatora, ponieważ zabrudzenie na wtyczce tej tutaj dało mi do zrozumienia, że coś tutaj nie gra. Oczywiście jest już to wszystko wyczyszczone w miarę możliwości. Eee, jaka jest odpowiedź? Kończą się szczotki. Jak widać, prawie już ich nie ma. Sam tutaj komutator jest już mocno zużyty i podejrzewam, że bez wymiany szczotek bądź po prostu całego wentylatora nie uda się go uruchomić. Przynajmniej na dłuższą chwilę. Sprawdzę po oczyszczeniu e, troszeczkę tego silnika, czy, czy w ogóle to ruszy, ale raczej będę musiał nabyć drugi wentylator. Potencjalnie jeszcze sprawdzę, czy w tamtym samochodzie będzie on działał. A w jaki sposób w ogóle zdemontować obudowę wentylatora? No to już Wam opowiadam. Tutaj, jak można dostrzec, jest sześć otworów na śruby. Jest do nich trudny dostęp. Tutaj mamy mieszalnik, tutaj część wentylatora obudowy i widać jeszcze filtr od wewnątrz. Przednie śruby wychodzą bezproblemowo, natomiast aby odkręcić te bliżej grodzi, musimy już tak naprawdę troszeczkę się pogimnastykować. Zdemontowałem panel, który tutaj mamy. Na szczęście nie do końca, ponieważ tam jest taka chamska śruba, nie chcę mieć z nią do czynienia, więc odkręciłem ją go tutaj i tutaj. Dodatkowo zdjąłem kanał powietrza, który tutaj kieruje powietrze na nogi. Jest on na jedną śrubę i tutaj ma swoje miejsce montażu. Teraz tak, tamte śruby musiałem odkręcać już dłońmi. Nie udało mi się tego kluczem zrobić. Tutaj jeszcze mamy taką chamską śrubę i lecimy później dookoła całą obudowę. Tak, więc najlepiej sobie odkurzyć, mieć samochód nisko i można działać. Stąd z tego, że nie mam w samochodzie wentylatora, warto od razu przeprowadzić sobie dezynfekcję parownika, ponieważ mamy tutaj idealny do niego dostęp. Dzięki temu możemy naprawdę zaaplikować konkretną ilość piany i mieć pewność, że klimatyzacja będzie czysta.
Oczywiście dobrze sobie postawić na dobry preparat, który pozwoli Wam naprawdę dobrze ją wyczyścić. Nie bójcie się porządnie zalać parownika. To wszystko i tak spłynie przez odpływ, a Wy przynajmniej będziecie mieli pewność, że zrobiliście to dobrze. Minęły już dwie godziny, jak klimatyzacja była wypełniona po brzegi pianą. Już nie ma nic. Zatem mogę z czystym sumieniem montować wentylator. Włożyłem wszystko na swoje miejsce. Jest to nieprzyjemne. Należy użyć troszeczkę siły. Jak już to zrobimy, wszystkie klipsy, uwaga też na tego klipsa na dole i połączenie tutaj, to jest cięższe, że tak powiem, do, do wkliknięcia. Jak już to wszystko mamy za sobą, wpinamy sobie wtyczkę, która jest tutaj, i próba generalna, czy wyczyszczenie tak naprawdę samego silnika, wentylatora pomoże. Tutaj mamy kluczyk, oczywiście z trytytką, no bo to scyzoryk. I zaczynamy. Odpalamy. Działa. Sprawdźmy, czy zacznie działać inaczej. Stawiamy auto. Słychać go, że troszeczkę sobie zmniejszył obroty. zero, jeden. Pracuje głośno. To trzeba przyznać. Tylko musimy pamiętać o tym, że po pierwsze nie jest skręcona obudowa. Możliwe, że zbyt mocno dokręciłem same śruby. Trzy, które trzymają owy silnik. To jeszcze sobie zweryfikuję. Ale przynajmniej jest usterka zdiagnozowana. Problemem był wentylator, który po prostu już się kończy z uwagi na to, że ma dwadzieścia lat.